Polacy w Paragwaju. Czy to naprawdę raj dla emigrantów? Coraz więcej Polaków, w tym również my wcześniej, ale na dzień obecny rozważa wyjazd. Ale mało kto mówi, jak naprawdę wygląda życie tutaj, dzień po dniu. My jesteśmy tutaj już dwadzieścia trzy lata. Mam na imię Zbyszek i witam Was serdecznie na kanale Paraguay Live. Chciałem w tym filmiku parę punktów poruszyć, o które Wy wszyscy, nas przede wszystkim mnie pytacie. Jedną z nich jest, dlaczego Polacy emigrują do Paragwaju. I w tym filmie opowiem Ci wszystko, prawie wszystko, szczerze, bez upiększania. Zostań ze mną do końca, bo może to właśnie Paragwaj będzie Twoją nową, bezpieczną przede wszystkim przystanią. Nigdy nic nie wiadomo. A więc zaczynajmy. Dlaczego Polacy emigrują do Paragwaju? Zrobiłem sobie parę notatek, zapytań od Was. Moim zdaniem, proszę Was też o komentarze na dole, jakie jest Wasze zdanie, dlaczego Polacy emigrują do Paragwaju. Moim skromnym zdaniem jest to inflacja, niepewność, przede wszystkim polityka między nami. Sam to zauważyłem, będąc w Polsce. Kryzysy. Wiele osób ma już po prostu dość tego, co dzieje się w Europie, a również w Polsce. Paragwaj zakusi stabilnością, słońcem, spokojem i stosunkowo niskimi kosztami życia. My tutaj jesteśmy, jak już wspominałem, dwadzieścia trzy lata. Jesteśmy zadowoleni. Ale pytanie jest, czy to wystarczy? To, co wymieniłem. Jakie wy macie zdanie? Jakie są wasze pytania? Proszę was o komentarze. Następny punkt, o który się pytacie, czy który uwzględniacie, jest pytanie, jak wygląda codzienne życie w Paragwaju.
I tak, tutaj naturalnie można by parę filmików na ten temat nakręcić. E, życie tutaj jest po prostu inne. Inne. Spokojniejsze i według mnie bardziej naturalne. Masz dostęp do świeżych produktów. Nikt ci nie mówi, czy możesz mniejszy czy większy ogródek sobie przydomowy zrobić. Nie musisz mieć na to pozwolenia. Ludzie są mili, uprzejmi i na ogół uśmiechnięci. W Paragwaju sporo jest ludzi, którzy właśnie się śmieją. I niektórzy z tym mają problem, bo mówią, e, Zbyszek, co oni śmieją się ze mnie? Nie, nie, no oni po prostu tacy są. Życie mamy jedno i trzeba być zadowolonym. Taka jest prawda. A co z internetem? Jest tutaj dobra wiadomość. Internet jest tutaj na przykład na naszym osiedlu, który jest wspólny, które budujemy, konstruujemy wraz z architektką i jest położony światłowód. Działa lepiej niż w niektórych polskich miastach. Proszę mi uwierzyć, byłem w Polsce dość często. <laughs> Także z internetem, z połączeniem nie ma problemu. Ale e, są też wyzwania, trzeba szczerze powiedzieć. Na przykład gorący klimat, przede wszystkim w lecie. To znaczy w lecie są to miesiące, powiedzmy sobie, grudzień, styczeń, luty. Temperatury są na ogół dobrze powyżej trzydziestu stopni, nieraz mogą dochodzić do czterdziestu stopni. Także to proszę uwzględnić. Języki. Język tu raczej mówi się po hiszpańsku. Tak, także z angielskim daleko nie zajedziecie. W dużych miastach, w dużych hotelach naturalnie tak. Jest też spora biurokracja, z którą trzeba walczyć, ale powiedzmy sobie na co dzień z tym nie ma większych problemów. Zaczynają się właśnie przy dokumentach, czy przy, powiedzmy sobie, otworzeniu jakiejś działalności prywatnej. Ale to można zlecić, powiedzmy sobie, prawnikom czy innym kompetentnym osobom, które wam w tym pomogą. Następne zapytania od Was, tak jak tutaj widzę, jest, są, czy jest pytanie, ile kosztuje życie w Paragwaju? <laughs> Oczywiście Pytanie jest trudne do odpowiedzenia. W miastach czy w aglomeracji Asunción, czyli w stolicy, wokół stolicy życie jest oczywiście dużo droższe niż u nas, powiedzmy, w miastach czy w mieście, w mieście powiatowym o nazwie Piribebuy, co z języka Guarani oznacza lekką bryzę. Musicie sobie wyobrazić, przy trzydziestu paru stopniach lekka bryza. Wspaniała sprawa i patrzysz w dal na palmy. Super, tak? I naturalnie koszty zależą też od stylu życia. Jeden woli skromnie coś sobie zrobić, drugi chce mieć porządny dom z basenem, porządne auto, porządną bryczkę. <laughs> To wszystko kosztuje. Ale powiedzmy sobie, pozostając przy konkretnych danych, działki gdzieś około dziesięć minut samochodem od miasta, tutaj od miasta Piribebuy, oferujemy już w granicach dziesięciu czy od dziesięciu tysięcy dolarów. Mówię tutaj o działkach w granicach tysiąc dwieście do tysiąc pięćset metrów kwadratowych. Oczywiście w mieście działki są droższe. Dom, bo pytacie się również o domy, naturalnie tutaj też zależy jaki dom. Ale powiedzmy sobie, liczcie w zależności od wielkości domu, powiedzmy czterdzieści pięć do pięćdziesięciu, czy też do siedemdziesięciu tysięcy dolarów, w zależności od stylu, od wykonania, od jakości i tak dalej. Ale tak, żebyście mniej więcej wiedzieli, jakie są koszty. Jedzenie, wyżywienie w sklepie. Uważam, że sporo produktów jest tańszych niż w Polsce, pod warunkiem, że oczywiście przyzwyczaicie się do tutejszych produktów, to znaczy tych, które są tutaj produkowane w Paragwaju, a nie importowane z zagranicy. Na przykład dla Niemców ekstra, czy dla Polaków też Nutella, czy powiedzmy sobie ogórki konserwowane. Tak? No, żaden Paragwajczyk tego nie je. <laughs> Dlatego takie, takie rzeczy są oczywiście droższe. Jednym z punktów, który trzeba wyróżnić moim zdaniem, jest brak konieczności ubezpieczenia zdrowotnego. Tak, brak konieczności, czyli brak obowiązku. Nie ma takiego obowiązku. Chcesz ubezpieczyć się, proszę bardzo, możesz się ubezpieczyć. Nie chcesz, nie ubezpieczasz się i żyjesz.
Zobacz przykład Zbyszka. Mnie. Nie jestem ubezpieczony, żyję i dobrze mi się wiedzie. Leczenie prywatne jest stosunkowo tanie. Dlatego nikt nie chce tutaj płacić składek, nie wiem, pięćset euro, czy, czy tak jak w Niemczech, może tysiąc euro na miesiąc, żeby potem za ewentualną operację zapłacić dwa tysiące. Nie, nie, nie. Dobra, lecimy dalej. Jak wygląda zakup działki? O to też pytacie się. Kupno działki budowlanej jest proste. Wystarczy praktycznie paszport, ważny paszport, bez którego tak czy inaczej nie możecie <laughs> przyjechać do Paragwaju i możecie kupić działkę. Nie potrzebujecie tak zwanej ceduli, czyli dowodu osobistego paragwajskiego, ani pobytu stałego w Paragwaju. Wystarczy paszport, ważny paszport, obojętnie czy polski, czy niemiecki, czy innej narodowości. Dostajesz akt notarialny i jesteś pełnoprawnym właścicielem działki. To jest ważne. Tutaj trzeba zwrócić uwagę właśnie na ten punkt. Pełnoprawny właściciel działki. To jest zupełnie inne prawo jak na przykład w Polsce. Dlatego nie dajcie się nabrać na żadne machlojki, bo na tym tylko źle wyjdziecie. Tak? Z pewnych źródeł. Możesz budować. W większych miastach potrzebne są dodatkowe dokumenty do zabudowy, ale możesz budować, zamieszkać albo potraktować tą działkę jako inwestycję na przyszłość. Tak jak ja to często robiłem, kupowałem działki i mówię, działka nie zając nie ucieknie, a więc koszty są niskie, płaci się podatki w granicach powiedzmy sobie piętnaście licz dwadzieścia dolarów w stosunku rocznym za działkę budowlaną. Także tutaj wydaje mi się nie ma problemu, to jest najlepsza lokata waszego kapitału. I tak jak powiedziałem, od dziesięciu tysięcy dolarów amerykańskich. Lecimy dalej, co tutaj jest? Aha. Czy w Paragwaju jest bezpiecznie? To jedno z najczęstszych pytań. I teraz tak, ja powiem tak, jest spokojnie, W naszej okolicy mieszkają rodziny z dziećmi, seniorzy oraz sporo cudzoziemców. Oczywiście bezpieczeństwo też zależy. Tutaj w mniejszym miasteczku powiatowym większość z nas to znajomi. Jeden na drugiego uważa i taki złodziej nie ma większych szans. W miastach, w dużych aglomeracjach ten problem naturalnie narasta. Choć i tak uważam, że jest dużo mniejszy jak w innych państwach Ameryki Południowej, czy też w Europie na dzień dzisiejszy. Chyba sami możecie to potwierdzić, jak wygląda bezpieczeństwo u was w mieście. No, jestem bardzo zainteresowany. Nieważne, czy mieszkacie w Polsce, w Anglii, w Niemczech, czy gdziekolwiek indziej, napiszcie, jak to u was wygląda i jak to się zmieniło. Co do, bez-, co do bezpieczeństwa, są naturalnie alarmy na osiedlu, kamery, oświetlenie, także tutaj nie ma z tym żadnych problemów. I najważniejsze, nie ma niepokoju społecznego, czyli nie ma tu jakichś rozruchów, tak jak no, w ostatnim czasie są w innych państwach Ameryki Południowej, nie mówiąc już o Europie, tak? Bo tutaj trzeba, to jest najważniejszy problem, musicie sobie ułożyć plan B, zainwestować na przypadek, gdyby coś tam nie wyszło, powiedzmy sobie, w Polsce, czy też w naszej, w cudzysłowie naszej kochanej, też w cudzysłowie, Unii Europejskiej. Moje prywatne zdanie. Y, następny punkt. Co z formalnościami? Tak, cedula, czyli to jest dowód osobisty plus rezydencja na dwa lata kosztuje na dzień dzisiejszy, na dzień dzisiejszy powtarzam, około tysiąc osiemset euro. Jest ważny na dwa lata. Także mniej więcej liczcie dwa tysiące dolarów, w zależności jak kurs się waha, bo tutaj nie można liczyć na dziesięć czy pięćdziesiąt dolarów w górę czy w dół. Można pobyt przedłużyć. Tak? Można przedłużyć, jeżeli Wam się skończą te dwa lata, można go na następne dwa lata przedłużyć lub przedłużyć na dziesięć lat, czyli praktycznie na stały pobyt w Paragwaju. Proszę nie mylić tutaj z obywatelstwem, bo to są dwie różne rzeczy. I teraz tak, zarówno przy dokumentach na pobyt, Oraz przy dowodzie osobistym paragwajskim, który jest istotny. Dlaczego jest istotny? Dlatego, że bez dowodu osobistego nie możecie ani otworzyć konta, ani założyć firmy, ani praktycznie prowadzić jakiejkolwiek oficjalnej działalności w Paragwaju. Dlatego ta kwestia dowodu osobistego paragwajskiego, w którym my Wam pomagamy, tak jak wspominałem, dwadzieścia trzy lata doświadczenia, także wierzcie mi, wiem, o czym mówię. Następna kwestia to są zwierzęta i transport. Sporo z Was naturalnie ma kotka. Nie mówię o kota tutaj, niektórzy mają, ale mówię <laughs> teraz na serio. Psa albo kota. Małe psy możesz zabrać ze sobą do samolotu. Także tu nie ma problemów. Oczywiście wszystkie niezbędne dokumenty, o których teraz nie będę wspominał, trzeba zorganizować u weterynarza w Polsce. To jest naprawdę istotna kwestia, bez tego nie macie się co tutaj co wybierać. Musicie się dowiedzieć w liniach lotniczych i u weterynarza. My przywieźliśmy naszego owczarka belgijskiego, wprawdzie już no, dwie dekady temu i wszystko poszło gładko, nie było żadnego problemu, leciał tym samym samolotem, co i my. Następna kwestia to, jak tutaj się poruszać w Paragwaju. Oczywiście można wynająć auto, zalecam Wam też, czy polecam międzynarodowe wypożyczalnie, większe międzynarodowe wypożyczalnie mają na ogół nowe auta. Jeżeli coś się stanie, nie ma problemu, kompletnie ubezpieczone i nie macie problemu na urlopie, a jest to kwestia bardzo istotna. Druga opcja to na przykład Bolt, podobny do Uber. I tutaj też nie ma problemu, my działamy wspólnie właśnie ze znajomymi kierowcami, których znamy, także tutaj ze względu bezpieczeństwa, jak i ceny nie ma problemów. Cenę ustala się normalnie przed wyjazdem, na przykład na, na określony dzień, czy ustalacie określoną trasę wraz z kierowcą. Są również kierowcy prywatni oraz komunikacja. Także tutaj komunikacja miejska, mówię, z tym nie ma problemów. Na krótkie etapy autobusy nie są za piękne, zbyt wygodne, także powiedzmy sobie tam pod, pod względem bezpieczeństwa no nie polecałbym tego. Autobusy na dłuższą trasę, na przykład w kierunku wodospadów, z tym nie ma problemu, są w miarę tanie i bezpieczne. I teraz podsumowując to wszystko, chciałem powiedzieć, że Paragwaj naturalnie to nie bajka.
Także wiecie, nie ma róży bez kolców, są plusy, są minusy. Najlepiej przyjechać tutaj osobiście, zapoznać się, co dla Was, dla Was osobiście jest istotne, jakie kwestie są ważne dla Was. Dlatego napiszcie proszę w komentarzach, co jest dla Was istotne w razie, gdybyście faktycznie chcieli wyemigrować do Paragwaju. Wtedy te odpowiedzi zbiorę i zrobię następne wideo, dobra? I następna kwestia to jest tak. Każdy mówi, że sytuacja jest nie za ciekawa w Polsce, co ogólnie w Europie. Wiadomo z jakich względów, ja mam tutaj swoje zdanie na ten temat, które nie będę wypowiadał. <laughs> Ale bezpieczny plan B powinien leżeć w Twoim interesie. Czyli nowe życie w miejscu, gdzie jesteś naprawdę wolny, gdzie możesz inwestować, mieszkać i oddychać bez płacenia tylu podatków. Dla mnie to jest prosta sprawa. Także jeżeli chcesz się dowiedzieć więcej, skontaktuj się z nami, skontaktuj się ze mną. My mieszkamy tu, jak już wspomniałem, dwadzieścia trzy lata i wiemy, jak wygląda każdy etap. Od marzenia do kluczy w drzwiach Twojego domu. Kto wie? Napisz do nas lub zajrzyj na naszą stronę, przede wszystkim na YouTube. Subskrybuj nasz kanał, jeżeli, jeśli interesuje Cię życie, emigracja lub inwestycja w Paragwaju. I koniecznie nie zapomnij, udostępnij ten film Twoim znajomym, Waszym znajomym. Może to właśnie dla nich będzie game changer. Kto wie, może z Wami lub z Waszymi przyjaciółmi, znajomymi spotkamy się ponownie w Paragwaju. Mam nadzieję, że ten film Wam pomógł w podjęciu dobrych decyzji, konkretnych decyzji. Jeżeli macie pytania, proszę o zapytania w komentarzach przede wszystkim i wówczas ja postaram się na wszystkie pytania odpowiedzieć. Także dziękuję serdecznie, życzę powodzenia, zdrowia i pomyślcie o planie B. I macie jedno życie. Do następnego wideo. Na razie.